X D, ten gościu dalej tutaj jest. Razem z N K W D. I zobaczymy, jak sobie poradzi. Jak sobie poradzą. Nie wiem, to ja biorę tego. Ja chyba biorę Bobę chyba biorę. <laughs> W takim razie. Co? <laughs> Full Potential Kylo now. Full Potential Kylo now. Ja pierdzielę. No nie, on już tam jest. Patrzcie. Co to się dzieje? O kurde. On nawet w powietrzu robi ak- akrobację. Wytyfy. O nie. O nie. To teraz Anakin. Ła, <laughs> ła, zostaw mnie. Mówiłem, zostaw mnie, Anakin. No. Patrzcie, co to jest. Patrzcie. Zaraz go zobaczymy. Patrzcie! Z, tate, z takiego daleka się tam teleportował do typa. Wy, ty, wy, co się tutaj dzieje? Ja nie wiem, kurczę. Ja tutaj próbuję go przegonić w punktacji, może się uda. <laughs> Ale on wie, gdzie są... Gdzie są ten. On pewnie tam ma wallhacka też i widzi, gdzie się respią. Ha! Zabrałem mu killa! Ja pierdzielę. Musi być nieźle wkurzony. Bo, do, bo jak do tego się posunął, że, że, że oszukuje w grze, to żeby mieć... O kurde. Ja nie mogę trafić. A nie chcę... O. O, i on gdzieś tam poleciał znowu. Wytyfy! Co się tutaj dzieje? Ja nawet nie wiem, co się dzieje, proszę państwa. Jestem tak zagubiony.
Dobra. Ja po prostu chcę go wyprzedzić w punktacji. Nie wiem, czy się uda. Ja nie mogę. Anakin go złapał. Wytyfy. Może mi się go uda. Wy... O nie! On ma już szesnaście koła. Patrzcie, on ma już szesnaście koła. Typa. Bruch. No już się nawet nie opłaca tak go wyprzedzać w punktacji. On ma już milionową punktację. A co, on też włączył haksy? Ten drugi? Ten drugi chyba też się odpalił. Chociaż nie wiem. Chociaż nie spamował tymi... A... Nie wiem. Lecimy w kosmos w takim razie. Ela, Essa. E, dobra. Mm. Nie. Zabrakłoby paliwa, <laughs> jak do czołgu. Co ten? Han Solo też skacze w kosmos. O. Zatrzymasz się chociaż trochę na chwilę? Nie. Eee, co za typ. W ogóle się nie, nie bawi, tylko, tylko oszukuje i... Nawet im nie daje szansy. Co za... No nie wiem, czy się go da pa parować w takim razie. Jak on jest taki odpalony mieczami. Bo on ma cały czas chyba tego frenzy odpalone. Nie wiem, czy uda... O kurde. Wytyfy. Patrzcie, co się tutaj dzieje. To jest normalnie dzień z życia cheatera. Gościu se wchodzi i wychodzi. Ale... Ale gościu ten, słabo. Wytyfy. <laughs> Jeszcze, jeszcze napisał G G! <laughs> Jeszcze napisał G G! Banet Al? Za co? Co wy, co wy, głupoty gadacie? Banet Al. Tylko jego banujcie. Co za, co za goście. Od, odklejeńcy. Tamci też są odklejeni. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo trzy dwa zero.